Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć! A dzisiaj następny już jedenasty odcinek z B F A cztery i zbliżamy się do końca gry. Czy będzie to koniec, czy też nie? Dowiemy się o tym na pewno za chwilę. Tymczasem błagajmy kogoś o wybawienie.
Chyba tak. Obiecała nam transport. Ruszcie rękę!
Poprzedni odcinek był naprawdę dosyć, dosyć, naprawdę dosyć, naprawdę bardzo emocjonujący. Wysadzenie tamy bardzo przypomniało mi scenę z Crysisa trójki.
Mam nadzieję, że Vince jest bezpieczny.
Możecie sobie wpisać Crysis trzy, niszczenie tamy, na pewno będzie coś na YouTubie. My tymczasem czekamy, jesteśmy pod helikopterem. Czy to jest Greenland, tak nasza pani kapitan, co miała nas wybawić i dowieźć do Garrisona, czy też nie? Dowiemy się wkrótce, moi drodzy widzowie. Miejmy nadzieję, że bugów nie będzie tak jak ostatnio, że będzie ciekawie i co najważniejsze, będzie dużo strzelania i dużo zabawy. Zapraszam do oglądania. Tak, pani Greenland.
Gdzie mój wózek? Zniszczyliście go? Wy cholerne tumany spod ciemnej gwiazdy! W mordę was by trzeba rozstrzelać, ale i tak byście wstali.
<laughs>
Dobra robota, Recker.
A mi ręki nie poda.
Ludzka obrona zdechła, most powietrzny znów otwarty.
Co to są grzejniki, kurde?
Pani major, to jak będzie z naszym transportem?
Wszystko załatwione. Mówiliście, że chcecie lecieć na zachód. Przygotujcie się, macie dwie minuty. Tik-tak, misiaczki, jazda!
Dobra. Czyżby skok spadochronu?
Naszym zdaniem Walkiria wzięła kurs na kanał Sueski.
Ze spadochronu?
Spokojnie dostarczymy was tam, ale wasz okręt będzie potrzebować pomocy.
Ale o co znów kurwa chodzi?
Może tak trochę grzeczniej, synku.
No właśnie, wcześniej!
Chińczycy opanowali północną część kanału. My musimy ją odbić. Wasz okręt płynie w sam środek szamba. Powodzenia.
Dziękujemy, pani major.
Nie, to ja wam dziękuję. Zabrać ich stąd.
Jeśli Chang opanował kanał, Jinche wpadnie w jego łapy.
Będziemy lecieć na balonie?
Wracamy na...
Że się nie utopiłem.
Wszystko dobrze? Irish. Bo lubisz pić szkocką?
On się boi wysokości.
Pięć lat kropelki nie wypiłem.
Bo studiowałeś w Notre Dame?
Nie. Powiem ci, o co chodzi, Sołty. Chodzi o to, co...
Zoje bioza!
Miłego lotu!
Nie spodziewałem się tego. Na pewno się tego nie spodziewałem. Muzyczka, muszę przyznać, że jednak soundtrack naprawdę uderza. Aż mi się dreszcze robią, na pewno tego nie widzicie, bo kamerka po skompresowaniu ma słabą dosyć jakość, ale jest do wytrzymania. Ja, ja mam nadzieję, że jakość jest dobra. Jeszcze jedna rzecz, akurat się ładuje. Miejmy nadzieję, że się będzie długo ładował. Nie, m-, nigdy nie oglądałem moich filmów, nigdy. Czekajcie, później powiem. Ważna rzecz.
Strażnica! Tu forteca! Powtórz! Źle cię słyszę. Odbiór!
Chińczycy kontrolują na północ od jeziora. W żadnym razie nie, nie wpływajcie do kanału.
Cholera jasna!
Kapitanie, mogę spróbować morsem. Powinno być lepiej.
Odpada. Ścigające nas niszczyciele nie będą czekać.
Jakie rozkazy, proszę pana?
Odpalisz radar, sonar i wszystkie dostępne skanery. Muszę dokładnie wiedzieć, w jaki burdel się pakujemy.
Ha, spory. Najważniejsze, że darmowy. Ho, ho, ho. Jedna rzecz. Nigdy w życiu nie oglądałem moich filmów. Nigdy, naprawdę. Ale wczoraj, dzisiaj, dzisiaj mnie naszło, żeby zobaczyć sobie odcinek z B F A. I wiecie co zauważyłem? Że mówię strasznie szybko. I na pewno większość z was mnie nie rozumie. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że mówię szybko i rozumiem, jak mówię szybko, ale wy raczej nie. Mówcie mi w komentarzach takie rzeczy.
To najgorsze trzy godziny w moim życiu.
Jak mówię za szybko, niewyraźnie, to naprawdę pomaga.
Nie tak wyobrażałem sobie powrót do domu.
Piszcie w komentarzach, jeśli coś jest nie tak, dobra?
Jest Walkiria.
Ja płynie prosto w pieprzoną pułapkę.
Mam nadzieję, że coś napiszecie.
Podczepić! Podczepić!
Dasz sobie radę?
Podczepić! Pewnie jej wytłumaczył.
Surowy człowiek i wojskowe racje. To jest wyzwanie. O! Pierdolek!
Ej, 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 ty się miałeś podczepić.
Linki bezpieczeństwa sprawdź!
Jak będziesz żygać, celuj w przeciwników na ziemi.
<laughs>
Sprawdzić sprzęt!
Dobra, i lecimy, moi drodzy widzowie. Jeszcze nie było skoku ze spadochronu.
Dobra, no to widzimy się na dole. Będzie dobrze, musi być kurwa dobrze.
Mimo że jest to tak naprawdę koniec B F A.
Ładunek!
Ja wiem, że to jest koniec. No nic się założę. Chyba.
Gotowi!
Nie zakładam się. Yes, sir!
Dawać! Już! Już!
Whee! <laughs>
Ale kanał!
Mam być szczery, chciałbym kiedyś ze spadochronu skoczyć.
Forteca, tu Grabarz trzy, odbiór. Powtarzam, forteca, tu Grabarz trzy. Jak mnie zrozumiałeś?
Celują w Walkirię.
Do wszystkich, tu forteca.
Wow.
Czy ktoś mnie słyszy? Nieprzyjaciel wchodzi na nasz pokład. Powtarzam, żołnierze wroga na pokładzie.
Długo nie wytrzymają.
No, no, no. Prawo, na prawo.
Próbujmy wylądować na pokładzie.
No, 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 ja chyba nie wyląduję. Mayday, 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 mayday. I tak bym tu wylądował, nawet jakbym nic nie trzymał.
W porządku, Rex?
Nie, złamałem sobie nogę, ale nic nie mówię. Zauważyliście, że ja nigdy nic nie mówię? Nigdy? Dobra, zmienili mi broń, tak więc może sobie zobaczymy jakąś coś innego. P K P Peszenek, stabilność. Mm, oczywiście snajperka, to jest chyba rzecz oczywista. S W dziewięć osiem, naprawdę wspaniała broń. Q B U, karabin wyborowy, tego jeszcze nie miałem. To może zamiast tego Q B U, a zamiast tego P K P Peszenek. Połączenie na naprawdę wybuchowy osprzęt.
Ale tutaj
Teraz jeszcze tylko ten. Ile granatnika mamy? A może jeszcze jeden granatnik. Będzie głośno.
sterowanie ma. Czyścimy ich?
Dobra. Karabin wyborowy. Granat, granat.
Potrzebne wsparcie!
Zaraz ich rozwalę.
Fajna broń. Ach, ale ma mało amunicji, aczkolwiek jest dobrze. Gram już przez chwilę multi, muszę przyznać, że jest naprawdę... Jakim cudem tego nie walnęło? Naprawdę ciekawe, naprawdę fajne multi. O, ho, ho. Dobra. Dajemy czadu, moi drodzy widzowie.
Snajper! Na kładkach!
Kurde, nie mam snajpera. Znaczy, ja nie mam snajperki. A kto powiedział, że karabin wyborowy, to przecież to jest prawie to samo. Stilgar, mów wolniej, Stilgar. O ja, jeszcze w głowę. Ajajaj. Co za gnidostwo normalnie. Dobra. Bardzo fajna broń, aczkolwiek mało amunicji. Muszę przyznać, że jednak jest dosyć mało amunicji. Granat! Jezus Maria! O! Tak nie miało wyglądać, to tak nie miało wyglądać! Jezus Maria. Cofaj się, Stilgar, cofaj się. Dobra, można powiedzieć, że się udało. Dużo tych granatów coś. Jasno strasznie. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy widzowie. Lecimy do przodu. To po prostu musi być koniec. Q B U jednak jakoś wolę snajperkę. A P K P Peszenek bardzo fajna. Tu mam jeszcze nowe dwie bronie, ale to jak widać. Ach, dobra. Piękny triple kill jeszcze w główkę. Wiecie, jak ja uwielbiam snajperki. What the? Oh, shit. Nie wiem, co się stało. Chyba tam był typek i mnie nożem. A dobra, że jesteśmy blisko, to... To akurat nie będę tutaj nic przełączał. Może jeszcze raz robimy fajnego triple killa. Raz, dwa, trzy, potrójny kill. Poczwórny i cztery razy w główkę, proszę państwa. Czyżby nowy rekord? Ała.
Jezus Maria. No, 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 coś leci. Jezus Maria. O kutw. Ja chcę żyć. Ten gnida chyba we mnie walnął. Jedny, za dużo ich. Jak dobrze, że wziąłem tą broń. Jak to się mówi, dzięki Bogu. Nie było dzięki Bogu. Jednak musimy trochę uważać, moi drodzy widzowie, i, i, i tak po prostu przedłużymy ten odcinek przez to, że będzie więcej strzelania. I oczywiście to jest pozytywnie. Dobra, teraz z dołu ich rozwalę, tak więc nie będzie problemu. Uwierzcie mi, nie będzie. Jakim cudem nie trafiłem? Jakim cudem nie trafiłem? Beczka! Czy ja serio mam taki zły dzień teraz? Znaczy zły, zło, złą turę. Trafiłem? Nie. Teraz tak. Niech oni tutaj zejdą. Trafiłem w kogoś. Wierzcie mi, nie chcę zginąć jeszcze raz. Serio. Serio, serio. No, z tej strony nawet nie wejdę.
Urywam się stąd. Proszę o asekurację.
To traci sens. Wow, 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 what the fuck? Eee, się przestraszył moje potęgi, mojego P K P P Henego. Dobra, to otwieraj ten ogień. Tylko go nie zakręcaj. Już nie wiem, kto lubi tu papierosy palić, ale... Skąd, co? Jezus Maria.
Robi się ostro.
Tu forteca. Mamy żołnierzy wroga na pokładzie. Prosimy o pomoc.
Au, ja pierdolę! Kapitan Garrison?
Grabarze! Zbliża się nieprzyjaciel! Musimy się zwijać! Róbcie co możecie!
Cholercia jasna. Nie wiem, po co mi teraz był bipod, ale dobra. Jakim cudem ja w niego nie trafiam? Jak mi ktoś to wytłumaczy, to ja mam, dam mu szóstkę z matematyki.
No co jest? Strzelam! Trafienie potwierdzone!
Jeszcze jeden. I może by tak trzecie do kolekcji. Chodź ty tuż, ma to jedno. A, w stopę dostał. Mamy A C pięć dwa C Q P. Broń bardzo podobna do Galila, aczkolwiek ma taką inną. Nie, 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 tylko nie to. Ja mam granatnik, czemu ja tego nie używam? O Jezu, o Jezu, o Jezu. Ja nie chcę teraz zginąć, uwierzcie mi. A. Pozdrawiam, Lisek. Wow. Poszło. Nie wiem, jak oni nie widzą. Kto powiedział, że przez ogień nie można strzelać?
Gdzieś w środku.
Odszukaj kapitana Garrisona, moi drodzy widzowie.
Szybciej! Muszę ocalić Citrze.
Teraz pytanie, czy to jest koniec gry? Czy to jest koniec gry?
Dokąd idziemy?
No.
Na dół! Jeden poziom niżej.
Ja mam mało amunicji. Naprawdę. A P K P Peszanek bez amunicji to jak... To jak P K P Peszanek bez amunicji. A snajperka trochę się tutaj chyba nie przyda. Aczkolwiek wiecie, co ja potrafię ze snajperką zrobić, tak więc czemu nie?
Ostrożnie.
Dobra. Już myślałem, że jakiś bóg następny. Łops, coś się porobiło.
Lewa, ja biorę korytarz.
A ja? <laughs> O mnie zapomniał. Eee. Idę za kobietą. Mimo że to jest Chuck Norris, to nigdy nic nie wiadomo. Tutaj są.
Cóż to, skurwielu! Znów mało ci łba nie odstrzeliłem. Dotarłeś. Grabarze wciąż górą. Oż ty w dupę. Myśleliśmy, że nie żyjesz.
Fuck. To on przecież.
Właśnie. A potem jak mnie zostawiliście...
Gdzie Jinche? Co z nim?
Fajnie, że jesteś. Fajnie. A Jinche ma się dobrze. Zaprowadzę was.
Sierżancie Pakowski, uchodźcy, co z nimi?
Żołnierze, zostańcie z nimi. My pójdziemy do izby chorych.
Pakowski! Polak! Polak! Polak!
I przodem, sierżancie.
W każdym bądź razie polskie nazwisko. Pakowski. Już go lubię. Dobra, czternasta trzydzieści cztery.
Uważać na flanki!
czternaście minut trzydzieści cztery gramy.
Ej, pa! Co się stało w Singapurze? Myśleliśmy, że zginąłeś. Chcieli mnie wyruchać, ale nie ma chuja.
Nichuj.
O, i coś ci się język zaostrzył. Tak bywa, jak człowiek się tysiąc metrów czołga przez ściek z dziurą w brzuchu. To teraz już wiesz, jak blisko jest stąd do piekła.
Dobra.
Rek, ty i ja. Atak synchroniczny. Otwórz drzwi.
O, kojarzę tą rzecz, jak najbardziej. Minus jest taki, że mam trochę mało amunicji, ale będzie fajne spowolnione tempo i dajemy czadu.
Już, już, już!
Nie ma spowolnionego tempa! A ja nie mam amunicji!
Uciekaj!
Jeny Maria. Snajper się nie przydaje na takie odległości. Nie przydaje się. Zmieniamy na J S dwa. Po prostu muszę zmienić, no bo wiecie. Nic nie zrobię ze snajperką.
Uwaga!
A to gnida się skrył. Dobra. Wszystko muszę robić sam. O!
Jest czysto.
Dobrze, że przeżyłem.
Jesteśmy w drodze. Są ze mną grabarze.
Pośpieszcie się!
Dobra, idziemy, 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 panie, panie Garrison. Jedenasty odcinek. Czy znowu będziemy dzielić na dwa, czy też już nie? Moi drodzy widzowie, Stilgar mów wolniej. Będzie o wiele lepiej, uwierzcie mi. Jakiekolwiek coś, piszcie mi w komentarzach, żeby cokolwiek co poprawi ko- mój kanał.
Lepiej pójść do niego żołnierz. Musimy go stąd zabrać.
Dobra.
Mój głos to moja broń. Jeśli zamilknę, stanę się niczym.
Spokojnie, bardzo długo był pan nieprzytomny. Nie powinien pan nawet mówić.
Przyszli po mnie. Z Changa.
Masz myśli, musimy cię stąd wyciągnąć.
Nie potrzebuję żadnej broni, kapitanie. Moi bracia mnie nie zabiją.
Może nie wyraziłem się jasno. Twoi bracia myślą, że nie żyjesz. Jesteś celem, tak jak my. Obiektem przeznaczonym do likwidacji.
Więc muszą mnie zobaczyć. Przekonać się, że wciąż żyję. Wtedy zapomną o misji i złożą broń.
Czyli mamy ich wpuścić na ryzyk fizyk?
Tak.
Może kwitek.
Żart. Irish, Recker, pilnujcie drzwi.
Okej.
Mówię serio. Jeśli zaczniemy walczyć, zginiemy. Sam otworzę te drzwi.
Nie mogę ci na to pozwolić. Posłuchaj mnie. Oni od razu cię zabiją. Tylko te drzwi trzymają cię przy życiu.
Przy takich obrażeniach nie powinien nawet wstawać. Przeżył bardzo poważną traumę.
W tym miejscu jestem niewidzialny. Tu już jestem martwy. Wy też! Jeśli się nie ujawnię, jeśli nie będę mógł mówić do braci bez strachu, to już przegrałem. Muszę wiedzieć, na czym stoję. Otwórz drzwi, sierżancie.
Lisek już nie grał, bo dobra, otwieramy drzwi.
喂，兄弟，你别骗了。如果你愿意听，我会告诉你的事情。
Nie rozumiem.
Tego ani mi się waż.
Już
活了，把枪放下。
Już dobrze.
现在活了，我们要告诉其他人，现在活了。
Tyle wojny?
对，现在活了。
A on po prostu mógł odsłonić twarz?
是，是真的，现在活了，现在活了。
A jednak się udało.
No ale co teraz? Wokół nadal pełno chińskich żołnierzy.
Poznali go. Wieść się rozniesie.
Ja pierniczę.
A to co?
Co to było?
Co, Ruski pewnie, co nie? Tłumacz.
To Chang. Ma okręt gdzieś na północ od nas.
To sukinsyn pogrzebie prawdę i nas wszystkich razem z nią.
No.
Powiemy?
Nie mamy nic, nic już nie zostało.
Nawet C cztery?
C cztery? C cztery akurat mamy dużo, ale co niby mamy z nim zrobić?
Hehe. Pozdrawiam, poprzedni odcinek.
Najwięcej C cztery, ja to zrobię.
Chyba nie mówisz poważnie, Irish.
Nie. Jesteśmy bardzo poważni.
Dobra, ba. Pokaż im.
Recker, Irish, chodźcie. Hana, na pewno chcesz dołączyć?
金杰，你身体健康。
Mówcie po angielsku.
Z Bogiem.
Ach. Ten Chang jest w końcu w Chinach czy nie w Chinach?
Słuchajcie wszyscy, przygotować mi łódź i załadować na nią C cztery. Pioruny. Bez gadania, zaraz tam będziemy.
Soundtrack mówi mi coś, że zbliżamy się do końca. Nawet jeśli koniec miałby być za pół godziny. Dobra.
To było niesamowite. Zawsze tak jest?
Zdarza mu się.
Na pewno nie jesteś jego żoną?
Związałam się z tym, co symbolizuje.
Uff. Robi się ciekawie, naprawdę ciekawie robi się, moi drodzy widzowie. Dobra.
Hanna, marzysz czasem, żeby było inaczej?
Pewnie. Oczywiście. Ale póki nie jest, nadal muszę walczyć.
Nie, to dla pana sierżancie. Jesteś w porządku, Hanna.
Ty zostajesz, Pak?
Macie przeżyć. To rozkaz.
Yes, sir!
Zrobi się, a wy nie dajcie zatonąć Walkirii. Niedługo wrócimy. Ura!
Tydy, tydy, tydy. Dobra, muszę gdzieś płynąć. Do przodu.
Pierdolę! Gazu, gazu, rekę! To prosta droga do gwiazd!
Trzymam lewy shift, wszystko trzymam. Nie wiem, gdzie mam płynąć, ale...
Ryzykujemy!
Wow, mordę, kochany. Byłem pod wodą. Nic nie widzę, nic nie widzę.
Mo.
Co tu jest?
Forteca, tu Grabarz trzy. Zbliżamy się do celu. Odbiór.
Jak on tamtąd strzela?
Tu forteca. Ten pieprzony okręt wali w nas jak w pętlę, więc się pośpieszcie. Odbiór.
Przyjąłem forteca, bez odbioru.
To oni strzelają do nas, dobra. O, ho, ho.
Dobra, zaczynamy!
Co zaczynamy? Co zaczynamy?
Naprzód, grabarze, do roboty! To nasz pieprzony dzień! Idziemy na całość.
Ja nie jestem kamikadze. What the fuck is going on?
W porządku.
Ja chciałem płynąć. To nie wiesz, jak się tym steruje, ty jesteś kobietą, idź do kuchni, ty! Przepraszam, jeśli uraziłem jakąkolwiek dziewczynę, która mnie ogląda.
Tu nas nie widzą. Szykować się.
Dobra. Szybko, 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 ładuj to.
Trzyma.
No wiem, że trzymam. Amerykańska niezawodność!
Irish.
Nie można by tak po prostu było tego włączyć?
Bez obaw. To niezawodny sprzęt.
Ta, jasne.
Prosto ze Szwecji.
No to kamień spadł szczerze.
<laughs> Strzel. Fajny bajer. Ale takie coś chyba jeszcze nie istnieje. Jeszcze.
Trochę wysoko. Irish, witaj w swoim ulubionym świecie. <laughs>
Forteca, tu grabarz trzy. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór!
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Włączaj to, włączaj to!
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Może. Trzeba będzie zejść na dół.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna. Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Mój kraj potrzebuje cię żywej. Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker!
Wybierz Hanna. Wybierz Irisha.
My się tutaj kłócimy, a na okręcie umierają ludzie.
Oh!
Daj mi ładunek, Recker!
To mój pieprzony okręt, Hanna!
Dobra.
Szybko!
Trzymaj się, chłopie.
Recker, jak zapali się zielone, naciśniesz przycisk.
Irish! Cholera!
Gotowe już można! Naciskaj, Recker, wysadzaj!
To go zabije!
Grabarze, kurwa! Wysadzajcie ten statek! Już!
Cholera, Irish! Uciekaj! Zlituj się, człowieku!
Dobra.
On za Walkirię!
Telefon!
Naciśnij jebany przycisk!
Albo on, albo Walkiria. Wybór jest jasny.
Nie działa. Sorry za telefon. Jeszcze w takim momencie.
Zrobiliśmy, co było w naszej mocy. Irish nie zginął na marne.
Nie.
Forteca tu Ogar, grabarze są już na pokładzie. Wracamy.
Macie tam wszystkich?
Brakuje nam jednej osoby, ser. Nic nie da się zrobić, musimy się wycofać.
Cholera. Zrozumiano. Przywieźcie moich żołnierzy do domu.
Moi drodzy widzowie, nadal mam nadzieję, że Irish będzie żył. Koniec! A mnie dreszcze przeszły. Muszę przyznać, że gra zrobiła na mnie piorunujące wrażenie, mimo początkowych błędów, które naprawiono. Naprawdę mam takie teraz dreszcze, że... A nawet kamera pewnie wam pokaże. Aż mi włosy stanęły dęba. Te tutaj, te nie.
Kiedyś lubiłam wyprawę w góry. Ten spokój, prostota.
Miałem kiedyś wujka, wujka Jaya.
Myślę, że jedno słowo wspaniale opisuje tą grę.
Nauczył mnie wszystkiego o przetrwaniu w dziczy.
Jest to po prostu słowo wspaniała gra.
Myślałam, że jesteś miastowy.
A jako taki bonus wam jeszcze wrzucę później odcinek.
Bo jestem, ale mój wujek nie był.
Te dwa wyjścia na końcu. Co robić?
Pochodził z Karoliny. Opuścił nas dawno temu.
Ja tymczasem, moi drodzy widzowie, się żegnam z wami.
A gdzie jest teraz?
Zobaczmy, czy jest coś jeszcze po napisach, czy też nie.
Nie ma go już wśród
Ale gra naprawdę dała czadu. Pomimo początkowych, naprawdę na początku żałowałem, no jakoś tak niefajnie jest ta kampania, a później zrobiło się coś wspólnego, zwroty akcji, grafika, sama grafika tak naprawdę. Fabuła również, również fabuła mi się spodobała. Tak naprawdę te zwroty akcji zrobiły wszystko. Tutaj znowu telefon dzwoni. To nie jest mój, tak więc nie mogę go wyłączyć. Kurde, ja kliknę czerwony normalnie. Już ktoś na dole kliknął. To jest taki telefon, góra, dół, mniejsza z tym. Głupi moment, bo akurat B F, koniec gry, a telefon dzwoni, no. Sorry, przepraszam, jeśli kogoś to uraziło. Mogę ten, mogę ten odcinek jeszcze raz nagrać. <laughs> Na serio. Wspaniała gierka, miłą chęcią zagram jeszcze raz. Moi drodzy widzowie, single player, zakończyliśmy kampanię, zakończyliśmy. Teraz gramy w multiplayer. Jeśli będą jakieś D L C, dodatki, które wpłyną jeszcze jakoś na fabułę, z miłą chęcią zobaczę, co to będzie. Jeśli będzie coś ciekawego, no to się pozbiera pieniądze, zakupi i przejdzie. Aczkolwiek dodatki w B F-ie o wiele częściej, e, właśnie są do multiplayera, tak więc wątpię, żeby cokolwiek się jeszcze zmieniło w singlu, który i tak i tak był naprawdę długi. siedem misji, jedenaście odcinków, ponad cztery i pół godziny, nie wiem, nawet pięć godzin. No właśnie, ponad pięć godzin, plus minus pięć godzin, sam nie wiem ile to było. Teraz dwadzieścia siedem minut nagrywam ponad. Będzie to jeden cały odcinek. Wrzucę wam jeszcze bonusa, czyli te obydwa zakończenia. Ja tymczasem, moi drodzy widzowie, się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku Multiplayer Battlefield cztery. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.